Witam Was, kochani, ponownie. Karta dnia, poniedziałek, 19 styczeń. Wybieracie sobie jedną kartę dla siebie intuicyjnie. Możecie wybrać też drugą kartę dla kogoś, o kim właśnie myślicie. Raz, dwa i trzy. Dobra. Dwie wypadły losowo. To jeszcze jedną. Okej. Dobrze, kochani. To zestaw numer 1, czyli karta numer 1. Masz wyjątkowy dar kontaktowania się ze zwierzętami. Nad twoimi zwierzętami na ziemi i w niebie czuwają anioły. I teraz dodam, że jeżeli nie macie zwierząt, z wam znanych powodów, tak, bo nie każdy ten obowiązek chce wziąć na siebie, to znajdźcie w sobie tą zwierzęcość, tą dzikość, tą ochronę. Zerknijcie w głąb siebie, zajrzyjcie w głąb siebie, jakie zwierzę wam się najbardziej podoba. I cechy tego zwierzęcia to są cechy, które możecie wykorzystać w działaniach w tym dniu, tak? Czyli na przykład spokój albo przyczajenie się, czyli inaczej po naszemu, po ludzkiemu na przykład wycofanie się i obserwacja, tak? Więc tutaj są takie ważne cechy tych zwierząt, które Wam się podobają, które możecie wykorzystać w celach oczywiście dziubaski dobrych <laughs> w działaniu, tak? Czy przy tej osobie, czy w trakcie tego, jak ta osoba zacznie się, mówiąc kolokwialnie, uruchamiać. Okej. Spójrzcie na swoje wewnętrzne piękno. To jest cecha, która ma bardzo silną energię na ten dzień. Swoje wewnętrzne piękno. Zajrzyj w głąb siebie i zobacz swoje wewnętrzne piękno. To będzie twoja siła, twoja energia w tym dniu na przezwyciężenie wszelkiego rodzaju przeciwności. Dwójeczki. Jestem aniołem opiekuńczym rodzin. Twoją rodzinę czeka radosna zmiana lub powiększenie. No i przy tej karcie <laughs> ci, co już mnie od dłuższego czasu obserwują, wiedzą dobrze, że radosna zmiana to jest to, jak wy zmieniacie swoje życie na lepsze i zaczynacie iść swoją drogą. Radosna zmiana to jest ciąża. Radosna zmiana są zaręczyny, zmówiny, ale i też, <laughs> słuchajcie, przepraszam, no, ale zażartuję, a co mi tam? <clears throat> Nowy narzeczony bądź nowa narzeczona, tak? Czyli ta energia wszelkiego rodzaju zmian to jest radosna zmiana również dla ludzi, którzy dobrze wam życzą. I to jest taki power. Będzie to dzień uzdrowienia. Wy powinniście zobaczyć, z czego chcecie się uzdrowić w tym dniu.
Tak? I wydobyć z siebie tą energię i uzdrowić się na przykład z toksycznej relacji, którą zakończyliście, ale gdzieś tam jeszcze coś tkwi, tak? Bądź uzdrowić się z tego, że wiecznie jesteście na zawołanie innych osób, tak? Czyli zrobić coś, co będzie radosną zmianą dla Was i dla osób oczywiście, które będą Was szczerze i lojalnie wspierać w tym dniu, przy tych zmianach Waszych, tak? To nie musi być zaraz jakaś wielka tam zmiana, wiecie, o co chodzi, dzióbki. Nawet ta najmniejsza zmiana. Zestaw numer 3. Ufaj i miej nadzieję, na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż ty może jeszcze tego nie dostrzegasz. Słuchajcie, przez albo wasze problemy, tak? Albo dzień zaganiany, albo poświęcanie czasu tej jednej, jedynej osobie, zapominacie o tym, żeby się na chwilę zatrzymać. Zatrzymaj się na chwilę w poniedziałek, zajrzyj w głąb siebie. Zobacz, pojawiło się coś nowego na horyzoncie. Dostrzec to, to oznacza nową energię, nowe możliwości. Spójrzcie w przyszłość. Jak chcecie, żeby ta przyszłość wyglądała? Taka najbliższa, wiecie, bo marzyć można, co będzie za <laughs> 10, za 20 lat. Okej, ale taka najbliższa przyszłość. I zobaczcie, zadajcie sobie pytanie, z kim możecie tą przyszłość tworzyć, żeby ona była taka, jak wy chcecie, jak wy pragniecie, a z kim już niestety nie da się stworzyć takiej przyszłości, nie? Okej, dziubaski, karta. Światło czy cień? Zajrzyj w głąb siebie, zobacz wewnętrzne piękno. Powinieneś, powinnaś uzdrowić się z czegoś, co jeszcze tam tkwi i hamuje, żeby to wewnętrzne piękno się wydobyło. A więc troszeczkę w cieniu zostań, bo jeżeli znowu pójdziesz w ten tryb dnia, tak, to nie zauważysz, coś koło noska przejdzie. Zobacz, zajrzyj w głąb siebie i zobacz, jak chcesz spędzać przyszłość. Tak? Więc tutaj jakby zostań w cieniu. Daj sobie chwilę na to, żeby pozostać w cieniu. Ok, i karty mantry dla każdego zestawu, dziubaski. To lecimy. <clears throat> Raz, dwa i trzy. Dobra. Jedyneczki. Boska obfitość. Urodziłeś się, aby dostosować się do woli miłości, podążać za tą i służyć czemuś więcej niż ego. Naucz się być obfitością, a nie goń za nią. Nie goń za obfitością, nie goń za tą osobą, skoro ta osoba, mówiąc w cudzysłowie, ucieka, tak? Nie goń, nie proś.
I uwaga na pułapki ego. <clears throat> Dwójeczki. Prawdziwa ofiara. Prawdziwa ofiara bierze to, co może być krzyżem nie do zniesienia i zwraca to miłości. Uzdrowienie. Przede wszystkim uzdrowienie. Nie bądźcie, nie działajcie z pozycji ofiary. Nawet jeżeli jesteście, tak, pokrzywdzeni, nie działać z pozycji ofiary. Trójeczki. Karma. Nie ma takiej rzeczy z przeszłego życia, którą nie można by się zająć w obecnym. Czy z przeszłego życia, jeżeli patrzymy poprzez reinkarnację, tak? Czy też z zamkniętego schematu. Coś jeszcze jest z tego, wiecie, zamkniętego waszego schematu, przepracowanego, coś jeszcze tam jest do przepracowania. Czyli tutaj też trzeba zajrzeć w przyszłość i zobaczyć, co chcecie, żeby zostało przeniesione do tej przyszłości, co ma zostać, czy kto ma zostać, a kto i co już powinno odejść. A ja Wam życzę cudownego dnia. Dziękuję.